Witajcie moi drodzy. To, co widzicie za mną, to jest wszystko szpital psychiatryczny w centrum Warszawy. Obrócę kamerkę, to jest, zobaczcie, wszystko gmachy, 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 gmachy zapełnione ludźmi. A czemu wam to pokazuję? Bo będę kontynuował dzisiaj tą y, swoją serię o psychuszkach i rozmawiał z człowiekiem, który według mnie został pokrzywdzony przez ten system represyjny, który został właśnie w ten sposób załatwiony, że z błahego powodu został odizolowany od społeczeństwa i ma tam spędzić nie wiemy ile dni, prawdopodobnie no około czternastu, tak zwanej obserwacji psychiatrycznej. Ale to zaraz się wszystkiego dowiecie z wywiadu. A tak to się wszystko zaczęło.
dwudziestego pierwszego listopada e, przed dwudziestą drugą. No zobaczcie Państwo, co się w tej chwili dzieje.
Z siebie?
Bardzo dziękuję.
Pali się! To jest znak protestu!
Halo!
To jest znak protestu! To jest znak protestu!
Co ty, chłopie, robisz?
Co wy robicie, chłopy? Co wy robicie, chłopy? Dlaczego pani bierze mnie przez nią?
Dzień dobry, witam Was kochani. Dzisiaj w takiej nietypowej scenerii, nietypowej sytuacji, ale kontynuuję ten temat psychuszek, gdyż chciałem nagłośnić no, dosyć, dosyć bulwersującą sprawę. Zatrzymanie pana Henryka, mojego serdecznego znajomego, z bardzo błahego powodu. Zaraz on o tym opowie, ja wrzucę tutaj właśnie, jak to wyglądało. Powód jest naprawdę błahy. W formie protestu y, zrobił coś, co według władzy mogło zagrażać i życiu i, i zdrowiu. No to jest totalną bzdurą, ale to też zobrazuje, jak represyjna jest władza i jakie mają na nas narzędzia właśnie tej represji. Panie Henryku, oddaję głos.
W ubiegły piątek, gdzieś około godziny dwudziestej pierwszej, doszło do siłowego rozebrania miasteczka, namiotu pokojowego, który jest zorganizowany przez Sławomira Zakrzewskiego. Stało tam około szesnastu miesięcy, znajdowało się naprzeciwko ambasady Stanów Zjednoczonych. No i władze zdecydowały o zlikwidowaniu tego miasteczka. E, mój punkt widzenia w tym temacie jest taki, że przecież teoretycznie, praktycznie wydaje mi się, że wszystkim nam, włącznie służbom, tak, przecież to są też ludzie, zależy na pokoju, tak? Więc dlaczego zwracają się przeciwko miejscu, które właśnie za pokojem optuje, które za pokojem walczy, które przeciwstawia się wszelkim niepokojom i wojnom na świecie? W pewnym momencie stwierdziłem, no, że skoro dochodzi do takiej hipokryzji, likwidacji tego miasteczka, yy, wziąłem kawałek materiału, szmaty, zarzuciłem ją na siebie. Podkreślam, że to był symboliczny akt protestu, gest.
Znajdując się w odległości na około pięćdziesiąt metrów, tak, na widoku funkcjonariuszy, ja podpaliłem tą szmatę. Co to miało na celu, tak? Ogień jest symbolem zniszczenia. Skoro ci wszyscy funkcjonariusze i te służby, które się tam zgromadziły, wystąpiły przeciwko pokojowi, stąd moja decyzja o okazaniu, że tak powiem, przeciwwagi, tak? Ogniu. Yy, wszystko działo się, jeszcze raz podkreślam, na oczach służb. Zaraz po, o, począwszy od samego y, zapalenia tego materiału, po chwili ja podszedłem, odległość była niedaleka. Pani strażniczka miejska jedną ręką to szybko zgasiła, bo to nie był materiał nasączony benzyną. Oczywiście tu podkreślam dla porządku, ani nic podobnego. Yy, powiedziałem, że to jest znak protestu, kilkukrotnie to powtórzyłem. Yy, po czym zawróciłem się, odszedłem, nie zostałem zatrzymany. Natomiast po pewnym czasie, na około piętnastu minut, już w cichym miejscu, gdzie nie było to nagrywane, rejestrowane przez osoby związane z tym miasteczkiem pokojowym, zastosowano wobec mnie środki przymusu bezpośredniego, wykręcono mi ręce, powalono na ziemię, zaprowadzono do radiowozu. No i nagle ktoś wpadł na pomysł, że rzekomo ja chciałem popełnić samobójstwo, zrobić sobie krzywdę.
Jaki czasokres był między właśnie tym faktycznym podpaleniem tej szmaty, zgaszeniem tej szmaty, a tym odejściem? Minuta, dwie, pięć, dziesięć.
Ja bym powiedział, jest to widoczne na filmie, zostało to zarejestrowane.
No ale nie, nie, nie widzimy tego. Ile tam było?
Mm, tak,
dziesięć minut, pięć minut, dwie?
znaczy pomiędzy zatrzymaniem,
A tym podpaleniem szmaty rzekomo, rzekomej próby samobójczej.
no ja bym to gdzieś w dziesięciu minutach maksymalnie zamknął.
Czyli to ja nie, ja, ja dążę do tego, pan, panie Henryku, żeby zobrazować widzom, że przez dziesięć minut to można było zabić siebie dziesięć razy, tak? Albo lepiej, prawda? To dziesięć minut tutaj nie było, nie było właśnie, nic się nie działo.
Dokładnie.
To widać było, że to był protest, to było tylko i wyłącznie w formie właśnie symbolicznej i, i na tym powinno się to skończyć. A niestety tutaj właśnie represje zostały zastosowane. I teraz pytanie moje kolejne. Jakie są konsekwencje tego? Zamknięcie, tak? Zamknięcie, izolacja.
Tak, konsekwencje są takie, że po odprowadzeniu... Tu jeszcze y, pewną rzecz chcę jasno zaznaczyć. Ja nie zachowywałem się agresywnie w znaczeniu, nikogo nie obrażałem, nie wyzywałem, mimo że się nie zgadzałem z działaniami służb. Jeżeli jakieś polecenie było wydawane, ja się do tego stosowałem. Nie, nie było właśnie potrzeby w ogóle pacyfikowania mnie, krótko mówiąc. Y, jakie konsekwencje? Odprowadzono mnie do radiowozu. Ja tam zachowywałem się spokojnie, tak wezwano pogotowie. Pogotowie przyjechało, ratownicy sami stwierdzili, że raczej tutaj nie widzą. Po, po tym jak opowiedziałem całą sytuację, tak, tak jak w tej chwili ją przedstawiam, że raczej tutaj nie widzą szans, żebym został w szpitalu. Natomiast tutaj bardzo mocno włączyła się policja w akcję.
Yy, powiedziałbym, że naciskała na to, abym ja w tym szpitalu został. No i właśnie, skutek jest taki, że do tej pory, yy, powiem wprost, de facto bez mojej zgody ja tutaj przebywam. Bo co prawda ta zgoda formalnie istnieje, tak? Złożyłem podpis, że wyrażam na hospitalizację, natomiast moje stanowisko podczas rozmowy z lekarzem, no było jasne, że ja nie chcę w tym szpitalu zostawać, że nic mi nie dolega, nie mam myśli samobójczych, nie ma potrzeby hospitalizacji. Yy, natomiast tutaj no, zastosowano taki trik, yy, mówiąc mi po prostu z, z ust tego lekarza tak usłyszałem, no, że jeżeli nie podpiszę tej zgody, no to będzie dłużej, to będzie trudniej, to będzie bardziej złożeniej, no bo napiszą do sądu, że ja bezpośrednio zagrażam swojemu życiu lub zdrowiu, czyli że tutaj skorzystają z uprawnienia, które przewiduje artykuł dwudziesty trzeci ustawy o ochronie zdrowia psychicznego. Co więcej, no lekarz powiedział, co jakoś przyjąłem, tak, że pobędę tutaj przez weekend, tak, żeby po prostu personel medyczny mi się przypatrzył, czy, czy na pewno wszystko jest okej. No okej, że tak powiem, dyplomatycznie na to przystałem. Natomiast co się okazało w poniedziałek? Lekarz prowadzący, którego mi przydzielono, stwierdził, że on nie odpowiada za to, co powiedział lekarz na izbie przyjęć i muszę zostać tu dłużej. Minimum siedem do dziesięciu dni.
Czyli zastosowano taki fortel, można powiedzieć, bo de facto to jeżeli się podpisuje zgodę, to się podpisuje jednak zgodę. No i to jest, to jest ten wybieg taki, tak?
No tak, formalnie wszystko się zgadza, bo podpis mój jest, zgoda jest, tak? Ja no tutaj nie chcę z góry wchodzić w spór i konflikt, więc w takiej formie, no powiedzmy, dyplomatycznej rozmawiałem z lekarzem. Udało się na ten moment wynegocjować, że ten wypis ma nastąpić w czwartek, ale jeszcze pewną rzecz pominąłem, uważam bardzo istotną, ponieważ policjant, nie mając, uważam, do tego uprawnień, zażądał od personelu przy, przyje- przy przyjmowaniu mnie, aby szpital powiadomił policję, kiedy będę opuszczał szpital psychiatryczny. Pytam, na jakiej prawie, na, na, jakim prawem, na jakiej podstawie. Co więcej, w momencie badania mnie przy przyjęciu do szpitala, policjant bez pytania, bez zgody, tak po prostu sobie wparował do gabinetu, a przypominam, że ja byłem cały czas spokojny, ale co więcej, policjant bardzo naciskał na to i chciał, aby mnie tutaj policja pilnowała dwadzieścia cztery godziny na dobę, co jest w ogóle dla mnie absurdem.
Jakby, no nie wiem, jakimi to słowami opisać, bo na tyle, ile moje doświadczenia i wiedza mówi, no to takie sytuacje mają miejsce, ale w przypadku osoby, która dopuściła się zabójstwa, jakiegoś ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, no i wymaga hospitalizacji.
Doprowadzenia tak zwanego później przed oblicze prokuratora, tak?
Tak, dokładnie, ale skąd tutaj pomysł, że tutaj sobie policja zażyczyła pilnowania mnie dwadzieścia cztery godziny na dobę?
Być może chcą panu wlepić jakieś lepsze zarzuty, do, doczepić, tak jakby do tej całej sprawy. Nie zachodzi tutaj jakaś przesłanka, że będą jakieś zarzuty? No bo tutaj była naprzeciwko ambasada Izraela, o, przepraszam, sta, tak jest, no ale to <laughs> prawie to samo można <laughs> powiedzieć, bo jak ostatnio widziałem taką fajną e, taki, taką grafikę, gdzie większość e, zarządzających tym krajem e, jednak wywodzi się z Izraela de facto, tak?
Stanów Zjednoczonych.
To można mylić, tak? Można mylić. Tym bardziej ten pan Sławomir Zakrzewski, jak ja tam z nim wywiad przeprowadzałem, no to on mówił, że to jest właśnie jednak taka placówka, jakby przyczółek, nie? Tej, tej izraelskiej jednak siły, która rządzi tym światem.
No troszkę tak jak można powiedzieć o Polsce, niestety z dużym żalem, że jest ta niepodległość w cudzysłowie, ale wykonujemy polecenia, jesteśmy podlegli państwu, o którym przed chwilą wspomniałem, tak?
No i być może właśnie protesty pod ambasadą U S A mogą się kończyć nieprzyjemnie dla każdego protestującego. To i tak dziwne, że Sławek Zakrzewski tam był ponad chyba półtorej roku.
szesnaście miesięcy.
No to jest sporo, sporo jednak. No.
Tak, też tutaj no, bardzo dynamicznie zadziałano, nadano rygor natychmiastowej wykonalności, jakoby tam było zagrożenie jakieś dla życia, zdrowia. No po prostu wymyślono podstawę prawną na zasadzie daj człowieka, znajdzie się paragraf, tak? Nie ma to, likwidacja tego miasteczka, uważam, nie ma nic wspólnego z interesem społecznym. Co jeszcze chcę zaznaczyć, ten koc, szmatę, która została podpalona, zabezpieczono, zatrzymano. Natomiast co ciekawe, przy zatrzymaniu rzeczy jest sporządzany protokół. Ja z tym protokołem chciałem się zapoznać, no już na samym wstępie zauważyłem, że jest wpisana, wpisane miejsce i godzina, data zatrzymania tego, tej szmaty niezgodna ze stanem faktycznym, ponieważ ta szmata cały czas ze mną przebywała w karetce, cały czas do momentu dojechania do szpitala psychiatrycznego. Zatem zatrzymanie rzeczy nastąpiło tutaj. Ja chciałem zgłosić uwagi, do czego mam prawo, tak, jako osoba, od której się odbiera rzeczy, po czym funkcjonariusz dosłownie wyrwał mi te dokumenty yy, z dyspozycji i stwierdził, że ja odmawiam złożenia podpisu.
Dziwne.
Mm, myślę, że z jednej strony być może liczył na to, że mnie sprowokuje, tak, że wpadnę w jakąś złość, agresję, tak. Natomiast ja spokojnie kilkukrotnie powtórzyłem, że nie odmawiam złożenia podpisu i że chcę skorzystać ze swoich praw do zgłoszenia uwag co do przebiegu czynności. No niestety bezskutecznie, bo pan policjant raczył się y, oddalić, tak? No a ja nie mogłem za nim wyjść, no bo przecież już byłem po stronie tej, że tak powiem, zamkniętej w dyspozycji szpitala psychiatrycznego. Bardzo dziwne zachowanie, bo, bo w czym jest jakby problem, aby opisać stan faktyczny, tak? Gdzie doszło do zatrzymania tego przedmiotu? Dlaczego tam jest wpisane inne miejsce niż to miało miejsce? Mm, niż to się odbyło. Wracając do pytania o możliwe konsekwencje prawne, no to ja to tak widzę, że ewentualnie tutaj policja może próbować y, sprawę podciągnąć pod zakłócenie porządku publicznego, tudzież jakieś wtargnięcie na pas drogowy, tak? Natomiast co, co straszniejsze, yy, no ze względu na tą ambasadę U S A, nie wiemy tego, nie wiem tego ja, nie wie tego nikt, no oprócz policji, czy tam nie jest właśnie w planach coś w kierunku, że rzekomo zagrażałem ambasadzie U S A. Bo to już by była o wiele poważniejsza sprawa. Tym bardziej niepokoi mnie to, że pan funkcjonariusz sobie zażyczył informacji, kiedy ja ten szpital będę opuszczał. To jest pierwsza taka sytuacja i jakaś przyczyna z tym jest związana.
No, czyli może zadziałać właśnie, dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie, prawda?
Tak.
Okej, no, czy jeszcze coś ewentualnie dodamy dla widzów, że nie warto tu trafiać na własne życzenie, czyli jeżeli chodzi o ten podpis, czy to jest faktycznie tak jakby podstęp z tym podpisem, że wchodząc tutaj podpisujemy, że się zgadzamy, tak, no to wtedy jesteśmy już objęci tutaj opieką, czy dobrą, czy złą, nie będziemy dochodzili, ale już nie możemy się z tego wycofać de facto, tak?
To znaczy tak, zgodę możemy wycofać na leczenie, natomiast nadal nie pozbawia to możliwości uruchomienia tego trybu przewidzianego w artykule dwudziestym trzecim, o którym wspominałem. Co mogę powiedzieć w kwestii warto czy nie warto? Na pewno nie warto się poddawać pomimo takich represji, bo uważam, że tak ja, jak i reszta osób, która była po stronie tego pokojowego miasteczka, namiotu, działała i będzie działała w, w interesie słusznym, społecznym.
Tej idei nie damy zginąć, można tak powiedzieć, tak? Jeżeli chodzi o pokój. No ostatnio mieliśmy w Białymstoku też do, dosyć ciekawy marsz zorganizowany, co prawda przez Konfederację Korony Polskiej, ale fajny był. Chyba z pięćset osób przyszło, czyli tak jak mówiłem wcześniej w wielu odcinkach, psychuszki, kochani moi, dalej działają, a wolności nie ma tu żadnej. Poza, no nie wiem, żadnej, no po prostu żadnej. Nic nie możemy mówić, nic nie możemy robić, protesty są pacyfikowane.
Nie możemy robić niezgodnego z polityką, niezgodnego z narracją.
Nie pomyśli, nie pomyśli pewnych, pewnych narodów, które starają się tym krajem zarządzać, ale jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Nie pomyśli dokładnie.
I tym miłym akcentem dziękuję, kochani moi, że byliście z nami, oglądajcie nas, będzie więcej takich materiałów. Pozdrawiam.
Dziękuję.